Zaczynamy DNA Rynków, czyli program o tym, co istotne dla giełd, gospodarek i dla Twoich pieniędzy. W ciągu kilkunastu najbliższych minut dowiesz się, co wydarzyło się na rynkach i gdzie można było zarobić, ale co najważniejsze, dowiesz się też, gdzie czyhają bańki spekulacyjne, których absolutnie trzeba unikać. Ja nazywam się Paweł Cymcyk i zapraszam na tą krótką wycieczkę po giełdach i gospodarkach w tym odcinku DNA Rynków. Ale ten odcinek DNA Rynków to podsumowanie tygodnia, poprzedniego tygodnia, kiedy mieliśmy odcinek DNA pod tytułem GREXIT. Dokładnie wtedy Grecja została bankrutem, dokładnie wtedy Grecja nie miała pieniędzy na to, by pozostać ani wyjść ze strefy euro. No i przez cały tydzień niewiele się zmieniło. GREXIT wciąż aktualny, no to zobaczmy też, co poza Grexitem w zeszłym tygodniu tak mocno przyciągało uwagę inwestorów, giełd i wszystkich zainteresowanych gospodarkami. Między innymi i najważniejsze tak na dobrą sprawę to ciągle układanka z Grecją. Grecja wciąż tak jakby jest, ale nie do końca w strefie euro, nie do końca w Unii Europejskiej i nie do końca wiadomo, co dalej z tą Grecją będzie. Na razie, przynajmniej na poniedziałek rano, wiadomo, że Grecja w strefie euro chce jeszcze zostać, ma 72 godziny na to, żeby się dogadać odnośnie zmian w swoim własnym kraju, zmian związanych bezpośrednio z przepisami prawa, związanych z cięciem wydatków, ze zwiększaniem przychodów, czyli podnoszeniem podatku. No i oczywiście wielki znak zapytania, czy Grekom będzie się chciało, czy Aleksander Tsipras będzie chciał dalej narażać swoją reputację. Duży znak zapytania, ale z pewnością na tą chwilę strefa euro jest razem z Grecją i Grecja prędzej czy później wróci sobie do tego dokładnie miejsca i będzie dalej dostawała pomoc. Tą pomoc przynajmniej w wysokości 53 miliardów euro chce dostać. No, czy dostanie? To pewnie zależy od tego, czy te reformy przynajmniej w części w tym tygodniu przeprowadzi. No ale Grecją nie tylko inwestorzy żyli. Zresztą w zeszłym tygodniu mówiliśmy, że Grecja jest już mocno ograna medialnie, czyli nie będzie najważniejsza. A co może być ważniejsze? W zeszłym tygodniu mieliśmy informację ze Stanów Zjednoczonych odnośnie indeksu ISM usługi, czyli sektor usług w Stanach, i ISM produkcja, czyli dokładnie sektor produkcyjny w Stanach. Te dwie informacje mówią nam o tym, jak się te dwa sektory w Stanach Zjednoczonych zachowują. No i co ważne, muszą być te dwie liczby powyżej granicy 50 punktów, czyli dokładnie tego miejsca, aby można było mówić o tym, że jest nieźle. I jak jest? Jest, proszę Państwa, całkiem dobrze. Jeżeli chodzi o usługi, poszły one w górę. W poprzednim tygodniu produkcja też poszła w górę, a więc dwie informacje mówiące o tym, że Stany Zjednoczone trzymają się w miarę nieźle. To na pewno dobra informacja dla amerykańskiej Rezerwy Federalnej, czyli dla tych, którzy za chwilę będą podnosili stopy procentowe, no bo kiedy usługi trzymają się dobrze, kiedy produkcja już nie notuje tak silnego spadku, czyli nawet można powiedzieć poprawia się w ostatnich dwóch miesiącach, no to co trzeba robić? Trzeba podnosić stopy procentowe. No i to się na pewno rynkom i inwestorom nie spodoba, ale to nie znaczy, że będzie problem, bo proszę zobaczyć, w Europie trzymają się najlepiej Niemcy. To o tym wszyscy doskonale wiedzą, a dokładnie na tym wykresie Widzą Państwo coś, co w zeszłym tygodniu opisywałem jako nadwyżkę handlową Niemiec. Dokładnie tyle miliardów euro w skali miesięcznej niemiecka gospodarka wypracowuje z racji tego, że wysyła za granicę więcej niż sprowadza do siebie. No i stąd się bierze tak zwana nadwyżka w bilansie handlowym. Proszę spojrzeć, że ta nadwyżka bardzo mocno rośnie od czasu, kiedy euro słabnie, czyli od czasu, kiedy Grecja ma problemy. No i Niemcom na pewno się opłaca, żeby Grecja te problemy miała dalej, żeby euro dalej było słabe, no bo wtedy rzeczywiście niemiecka gospodarka siłą słabości greckiej gospodarki. Ach, jakie to trudne pomagać Grekom, kiedy wiadomo, że ich słabość bardzo pomaga Niemcom. Właśnie dlatego, że słabnie euro. No i dlatego też na razie uważam, że jeżeli chodzi o strefę euro, to Grecja z tej strefy euro nie wyjdzie. Po prostu Niemcy nie dadzą im na razie wyjść. Jednak problemy Grecji to naprawdę drobne w porównaniu z tym, co się dzieje w Azji. Tam przede wszystkim Chiny stanowią największe zagrożenie. I to, co widzą Państwo tutaj, to indeks chińskiej giełdy. Indeks chińskiej giełdy, który wzrósł o 160% w ciągu roku, a w ciągu ostatniego miesiąca spadło o 30%, a dokładnie ten dzień, 8 czerwca 2015 roku, to dokładnie ten moment, kiedy był publikowany odcinek DNA Rynków pod tytułem Wspaniała Trójka i kiedy mówiliśmy, że trzeba się liczyć z przynajmniej 20% korektą na rynku chińskim, kiedy chcielibyśmy tam zainwestować. Na razie chiński rynek spadł o 30%, ale to wcale nie musi oznaczać końca korekty. W tej chwili, gdyby mnie Państwo zapytali, kiedy warto kupować chińskie akcje, to dopiero gdzieś tutaj, przynajmniej 30% niżej. Wcześniej ja tego rynku w ogóle bym nie dotykał, ale może się okazać, że trudno będzie mu spadać dalej, dlatego że chińskie władze już teraz zapowiedziały, że zabroniły handlu 70% chińskich akcji. Po prostu 70% chińskich spółek na chińskiej giełdzie jest w tej chwili zablokowanych. Ani nie można ich kupić, ani nie można ich sprzedać. No i to najlepiej podsumowuje skalę paniki, z jaką do czynienia mamy w tej chwili na chińskim rynku. A dlaczego jest taka panika? Ano właśnie dlatego, bo mają Państwo ten piękny wykres pokazujący liczbę nowych indywidualnych rachunków maklerskich w Chinach. I widać tu bardzo wyraźnie, kiedy chińska ulica zaczęła interesować się rynkiem. No oczywiście wtedy, kiedy były gigantyczne wzrosty i ostatnio były miliony nowych chińskich inwestorów, którzy mają w tej chwili milionowe problemy. I te problemy oczywiście nie liczą się tylko i wyłącznie w Chinach, bo to, jak spadła wartość chińskiej giełdy, widzą Państwo dokładnie na tym wykresie, że z chińskiej giełdy wyparowały 3 biliony dolarów. 3 biliony dolarów mniej to jest mniej więcej tyle, ile wynosi sześciokrotność polskiego PKB. Czyli tak jakbyśmy przez 6 lat absolutnie nic nie produkowali.
Ale to nie jest tak bardzo wyjątkowe. Proszę spojrzeć na ten wykres, tu jest kapitalizacja giełd na świecie, czyli ile łącznie są warte wszystkie akcje notowane na wszystkich giełdach świata. To w kolorze niebieskim i widać bardzo wyraźnie, że ten spadek o te parę bilionów dolarów jest tu też zauważalny. Jednak jeżeli spojrzymy na zmianę w skali miesięcznej na całym rynku, na całym świecie, to widać, że w skali ostatniego miesiąca ta wartość giełd na świecie spadła o 5,5 biliona dolarów. Nie jest to aż tak wyjątkowe, jeżeli spojrzymy na lata 2014, 2013, 2012, 11 i tak dalej. Ten wykres pokazuje Państwu, żeby uzmysłowić, że spadki o te biliony zdarzają się mniej więcej raz do roku i dokładnie teraz w 2015 roku też mają miejsce. Zatem to jeszcze nie dramat, ale na pewno sygnalizacja, że na rynku, jeżeli nic się szybko nie poprawi, to będziemy mieli do czynienia z prawdziwymi problemami, nie tylko w Chinach, ale w całej Azji i również w Polsce. No ale do Polski jeszcze za chwilę przejdziemy, bo na razie spójrzmy, jak zareagowały rynki dokładnie w tym tygodniu. WIG20 spadał o 0,3%, no i trend z ostatnich 6 miesięcy niestety już jest na minusie. Bardziej to polityka niż gospodarka, ale niestety waży mocno. S&P 500, amerykański rynek na zero i praktycznie bez zmian. Euro, złoty trochę w dół, 4,17 trzeba z niego zapłacić, a najciekawszym aktywem ubiegłego tygodnia oczywiście nie może być nic innego jak Chiny, które spadły o 8%, ale w skali 12 miesięcy to nadal duży plus 52%, choć w skali 6 miesięcy dokładnie ten rynek jest wyceniany optymalnie. O tym, czy z Chinami warto jeszcze inwestować, czy warto na Chiny patrzeć, dowiedzą się Państwo w kolejnym odcinku DNA Rynków, który już dokładnie będzie się nazywał CHINAgeddon. I na ten odcinek już poniżej Państwa serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.